Siemaneczko, jestem Sidjio, to jest kolejny odcinek z serii Call of Duty Modern Warfare. Dzisiaj zagłębimy się w uzbrojenie ofensywne i taktyczne. Zaczniemy może od trybu Warzone, czyli jakie jest najlepsze ofensywne i taktyczne wyposażenie do trybu multiplayer, czyli tego Warzone, tak? Potem pójdziemy sobie na temat multiplayera, stricte do deathmatch, team deathmatch oraz pozostałości. A więc jak widzicie, moje 5 uzbrojeń tak naprawdę, o nie wiem czemu tu się Semtex wkradł, jest to C4 plus czujnik pulsu. Dlaczego? Ponieważ tak, C4 moim zdaniem jest najbardziej uniwersalnym ładunkiem wybuchowym. Jest to jednocześnie granat, jest to jednocześnie mina i tak naprawdę możemy sobie to detonować i używać na milion sposobów. Możemy to przykleić do samochodu, możemy zasadzić pułapkę, jak na przykład Claymore przy zrzucie albo gdzieś, gdzie będziemy wiedzieli, że przeciwnicy będą szli, bo możemy to przykleić, potem 2 razy X i wybucha. I moim zdaniem jest to najlepsze, co możemy wybrać tutaj z tej listy. Ogólnie granat odłamkowy, jak wiecie, jest fajny, możemy sobie go przytrzymać tam do chyba 3 sekund i możemy go wrzucić, ale po co, skoro mamy C4, jednocześnie możemy zrobić to samo, tak? Mina Claymore też dla osób kampiących bardziej, no ja nie kampię, albo na przykład jak jesteśmy gdzieś na chatce czy na budynku i wiemy, że przeciwnicy przyjdą, no to też możemy zastawić C4, więc zobaczcie, że już granat odłamkowy, mina Claymore, Semtex, mina przeciwpancerna, te cztery rzeczy są w C4 tak naprawdę. No oczywiście mina przeciwpancerna i Claymore ma ten plus, że możemy sobie zostawić i pójść gdzieś tam w cholera wie gdzie i tak naprawdę jak przeciwnik na to wejdzie, to automatycznie nam daje. C4 jest bardziej to, że musimy stać i pilnować, ale dla mnie jest najlepsza opcja z całej tej listy tutaj zestawów, co mamy. Fajne jest też jeszcze, najczęściej używam, ale to na trybie multiplayer Semtexa. Oczywiście na Warzone myślę, że też go można użyć. Można go też przykleić do pojazdów, jak rzucimy. Koktajl Mołotowa, no powiem wam tak, ja nie używam, też rzadko widzę, żeby gracze tego używali, no bo to jest takie stricte, no rzucamy trochę ognia i tak naprawdę ani to nie ma splasha za bardzo dużego, lepiej wrzucić, tak jak już mówię, granat bądź C4. Nóż do rzucania, też fajna opcja dla osób, które umieją trafić tym, bo to jest naprawdę dosyć ciężka sprawa z trafieniem nożem, ponieważ to zabija na hita chyba jak kusza. Choć ja nigdy tego nie używałem w trybie Warzone, prędzej w multiplayerze, czasami się zdarzy. Mina przeciwpancerna, jak już mówiłem, bardzo fajna sprawa, podskakuje nam do góry i wybucha. Uważam, że jest troszeczkę lepsza niż mina Claymore, ponieważ mniej ją widać, bo mina Claymore, jak wiecie, zostawia takie dwa lasery, które puszczamy. No i to może nas zdemaskować, jak będziemy sobie chcieli gdzieś to zastawić i przeciwnik to może zobaczyć, tak? A mina przeciwpancerna jest po prostu mniejsza i automatycznie podskakuje do góry i ma chyba większy splash z tego, co pamiętam. Termit, no to już jest w ogóle sztuka. Zdarza się czasami, że ktoś to używa, ale bardzo sporadycznie. Termit, jak wiemy, przykleja się do powierzchni oraz do samochodów i po prostu się pali, czyli po prostu zadaje jakby damage od tych iskier. Dlatego stricte ofensywnym, najlepszym wyborem do Warzone to jest C4.
Następnie zagłębimy się w taktyczne też do Warzone'a, czyli co jest najlepsze, moim zdaniem czujnik pulsu. Dlaczego? Powtarzam po raz setny, większość osób zanim zdobędzie zrzut oraz nie każdy też biega z zimną krwią oraz duchem, więc jak najbardziej polecam, ponieważ to bardzo dużo pomaga, tak? Fajna sprawa tutaj jeszcze jest granat dymny. Dlaczego granat dymny? Ja na przykład jak gram stricte termowizją, czyli ta szara, pokażę wam, która to jest. Tutaj mamy na przykład czyli termowizyjny hybrydowy, to jest ten celownik. Ona daje bardzo fajny, ten celownik daje bardzo fajną sprawę, dlatego że jeśli rzucimy granat dymny, to oczywiście co? Widzimy przez ten dym na termowizji. Przeciwnicy niekoniecznie, nie każdy musi biegać z termowizją, choć w większości przypadków no wiem, że też używałem termowizji, ale co najważniejsze, czarno-biała termowizja przez dym pokazuje, a ta zwykła kolorowa chyba nie, z tego co pamiętam, bo też próbowałem kiedyś i mi zasłaniało. Następnie granat błyskowy, też bardzo fajna sprawa, ale no mówię, czujnik pulsu 100 razy bardziej wolę, bo pokazuje pozycję wrogów, możemy widzieć i nieraz przez to wygrywałem gry. Granat gazowy to już stricte oraz stymulant, granat wabik, granat wykrywający. To są takie stricte rzeczy bardziej, no moim zdaniem, na multiplayer niż bardziej do Warzone'a, choć niektórzy też ich używają, czasami to widzę. Wabik uważam jest bezsensowny na tryb Warzone, stymulant szczerze też, granat gazowy. Fajna sprawa z tym, no to może być na late game, że tam się gdzieś rzuci i wtedy przeciwnicy oczywiście są zdezorientowani, kaszlą i im tam cały celownik lata jak pies po mieszkaniu. Czujnik pulsu, mówię, najlepszy moim zdaniem do Warzone'a, więc jak już tutaj wyjaśniłem wam, C4 plus czujnik pulsu do Warzone'a. Dobra, przejdźmy teraz szybko na tryb multiplayer. Jak widzicie, to już tak krótkim słowem, ponieważ wyjaśniłem tutaj przed chwilą to tak naprawdę wszystkie perki. Semtex oraz granat dymny. Dlaczego? Semtex jest super, ponieważ po pierwsze przykleja się, gdzie chcemy tak naprawdę, możemy przykleić do dachu albo do jakiejś powierzchni i wybucha, tak, tam po tych 2-3 sekundach. Granat dymny najbardziej fajny i uniwersalny na tryb właśnie multiplayer, bo tam gracze czasami biegają, wiecie jak jest, no. Multiplayer to biegają jak pogięci, rzucamy granat dymny, termowizję, albo niekoniecznie nawet termowizję, bo nieraz dajemy sobie po prostu osłonę, żeby przebiec jakieś różne tam do budynku, od budynku do budynku, gdzie jakiś snajper albo coś, no gorzej jak ma właśnie termowizję, to i tak nas odstrzeli, ale dlatego ja biegam w zimnej krwi, bo nie dość, że ma termowizję, to jeszcze dym, ale i tak mu będzie ciężko mnie trafić, ponieważ będę praktycznie niewidzialny, tak? A chyba kontury, z tego co pamiętam, na termowizji szarej i tak te kontury dymu tam troszeczkę jakby widać, więc minimalnie mogą przeszkadzać. No, więc pokrótko to był taki odcinek na temat ofensywnego i taktycznego wyposażenia. Jak już mówiłem, do Warzone przypomnę ostatnie C4 plus czujnik pulsu, bardzo polecam, do trybu multiplayer Semtex oraz granat dymny, ale tutaj mamy tak naprawdę bardzo dużą ilość wariacji, ponieważ możemy sobie tak naprawdę używać wszystkiego w trybie multiplayer, dlatego polecam. Ja na przykład czasami zmieniam Semtex na minę przeciwpancerną, ewentualnie czasami nawet na Claymora.
I to jest taki zestaw, że właśnie Semtex, mina Claymore, mina przeciwpancerna i granat dymny czasami sobie zmienię z tym granatem błyskowym, ale to już bardzo rzadko. Ogólnie polubiłem bardzo granat dymny, bo jest fajna sprawa, daje pokrycie właśnie dużej powierzchni. I to moim zdaniem są najlepsze perki. Także dziękuję za odcinek i zapraszam do kolejnych. A i oczywiście pamiętajcie, zasubskrybujcie, zostawcie lajka oraz komentarz.